Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Omen odkodowany, czym naprawdę są zabobony. Ciekawy temat, 16 kwietnia 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Wiara we wróżby, te ulotne chwile, takie jak kot przeskakujący przez Twoją ścieżkę, szczypta rozlanej soli lub rozbite naczynie, przetrwała we wszystkich kulturach i wiekach. Te pozorne przyziemne wydarzenia są często przesiąknięte głębszym znaczeniem, interpretowane jako ostrzeżenia lub wskazówki przed siłami wykraczającymi poza nasze zrozumienie. Czym są wróżby i dlaczego mają znaczenie? Omen jest tradycyjnie definiowany jako znak lub wydarzenie, które uważa się za przepowiadające przyszłość, często niosące wiadomość o dobrym lub złym losie. Od starożytnych cywilizacji po współczesne społeczeństwa ludzie szukali wróżb, aby poradzić sobie z niepewnością życia. Kot przecinający czyjąś drogę może sygnalizować zbliżające się nieszczęście w niektórych kulturach, chyba raczej bardziej czarny kot, to trzeba dodać, podczas gdy spadająca gwiazda może zwiastować szczęście w innych. Rozsypana sól, potłuczone lustra, a nawet obserwacja konkretnych zwierząt zostały wplecione w gobelin ludzkich systemów wierzeń. W swojej istocie wróżby odzwierciedlają ludzkie pragnienie odnalezienia sensu w tym, co nieprzewidywalne, służą jako pomost między namacalnym światem a tym, co niewidzialne, oferując poczucie połączenia siłami większymi niż my sami. Aby jednak zrozumieć wróżby, musimy najpierw odrzucić błędne wyobrażenia na temat przedmiotów lub stworzeń, których to dotyczy, takich jak czarne koty, sól czy karty do gry, i rozważyć szerszy kontekst tej symboliki. Niewinność kotów, sól i karty. Postawmy sprawę jasno. Kot to po prostu kot, niczym się nie różniący od swoich białych lub pręgowatych kuzynów. Kiedy przecina twoją ścieżkę, prawdopodobnie goni mysz lub zmierza do swojego ulubionego miejsca drzemki, a nie planuje twojego upadku. Koty niezależnie od koloru są zwierzętami kierującymi się instynktem, a nie kosmicznymi planami. Podobnie sól jest jedynym minerałem niezbędnym do przeprawiania potraw lub konserwowania mięsa, a nie zwiastunem zagłady, niezależnie od tego, czy jest to sól kuchenna, sól morska, czy nawet wybuchowa sól batoleta. Brakuje jej świadomości lub intencji. Rozlanie, a właściwie rozsypanie go może cię denerwować, ale z natury nie przeklina twojego dnia. Karty do gry również to tylko atrament na papierze lub formalnym plastiku używany do gier lub magicznych sztuczek. Same w sobie nie mają mistycznej mocy, mimo że w niektórych tradycjach kojarzą się z wróżbami. A dlaczego więc te zwyczajne rzeczy mają taki ciężar w naszych umysłach? Odpowiedź nie leży w samych przedmiotach, ale w znaczeniu, jakie im przypisujemy. Znaczeniu, które może wynikać z czegoś znacznie większego. Wróżby jako język uniwersalny. Wyobraź sobie, że musisz przekazać pilną wiadomość komuś, kto mówi w innym języku. Używałbyś słów, gestów lub symboli, które rozumieją, prawda? Chińczyk najlepiej reaguje na mandaryjski, Anglik na angielski, a osoba niesłysząca na język migowy. Ta sama zasada odnosi się do wróżb, które według niektórych są wiadomościami od sił wyższych, boskich lub duchowych sił, które nas prowadzą, ostrzegają lub doradzają. Siły te zgodnie z wieloma tradycjami duchowymi działają w obrębie granic, nie mogą zmusić nas do działania dzięki świętemu darowi, jakim jest wolna wola, i często opisywana jako cecha definiująca ludzkość, w przeciwieństwie do zwierząt, których instynkt traktuje ich zachowania. Wilk musi polować, aby przetrwać. Ludzie mogą wybierać swoje ścieżki. Ta wolność wiąże się z odpowiedzialnością. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze decyzje, w przeciwieństwie do stworzeń związanych z regułami natury. Zwierzęta to zazwyczaj działają na zasadzie instynktu. Siły wyższe, szanując tę autonomię, komunikują się za pomocą subtelnych wskazówek, a nie bezpośrednich poleceń. Posługują się, cudzysłów, językiem naszego kulturowego i osobistego rozumienia, symbolami takimi jak czarne koty, rozlana sól czy potłuczone naczynia, które rezonują z naszymi przekonaniami. Kot przecinający twoją drogę może sygnalizować, cudzysłów, zatrzymaj się, zastanów się nad swoim kierunkiem. Nie dlatego, że kot jest magiczny, ale dlatego, że jest to symbol, który rozpoznajesz i rozumiesz. Dla kogoś innego ostrzeżenie może być innym znakiem dostosowanym do jego światopoglądu. Różnice kulturowe we wróżbach.
Język wróżb jest głęboko kulturowy. Kot może oznaczać kłopoty w zachodnim folklorze, ale w Japonii często jest symbolem dobrobytu. Rozlana sól może zapowiadać kłótnie w jednej tradycji, podczas gdy w innej jest nieistotna. Rozważymy następujące przykłady. Plemię Kikuyu, Kenia. Widok wypróżniającej się małpy może być znakiem do przerwania podróży, ostrzeżeniem przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Inuici Grenlandcy. Zauważenie wieloryba na horyzoncie może odradzać łowienie ryb, sugerując wzburzone morze lub słabe połowy. Starożytny Rzym. Augurowie interpretowali wzorce lotów ptaków, aby kierować decyzjami od bitew po politykę. Różnice te uwypuklają kluczową kwestię. Wróżby nie są uniwersalnymi prawdami, ale symbolami specyficznymi dla danej kultury. Siły wyższe, jeśli istnieją, wydają się dostosować swoje wiadomości do układu odniesienia odbiorcy. Podobnie jak nauczyciel dostosowuje lekcje do poziomu nauczania. Przykłady historyczne, wróżby w akcji. Historia jest bogata w opowieści o omenach wpływających na kluczowe momenty. Jeden ze słynnych przypadków dotyczy rosyjskiego poety Aleksandra Puszkina w 1837 roku, gdy jechał na pojedynek, który miał okazać się śmiertelny, na jego drodze stanął zając, klasyczny zły znak w rosyjskiej kulturze. Puszkin zauważył to, ale parł dalej. Być może prawdopodobnie powodowany dumą lub buntem. Czy zając był prawdziwym ostrzeżeniem z góry, nakłaniającym go do zawrócenia. Nigdy się tego nie dowiemy, ale ta historia podkreśla, jak wróżby mogą poruszać naszą intuicję, nawet jeśli zdecydujemy się je zignorować. Podobnie starożytne teksty takie jak Biblia wspominają o znakach interpretowanych jako boskie orędzia. Burzliwa podróż Jonasza, naznaczona złowrogą pogodą, była postrzegana jako Boże wezwanie do zmiany kursu. W mitologii greckiej wyrocznie dostarczały tajemnice omeny, które kształtowały losy bohaterów fates, często z tragiczną ironią. Opowieści te sugerują, że omeny, czy to boskie, czy przypadkowe, od dawna skłaniały do refleksji i ostrożności, służąc jako przerwy w życiowym pędzie do działania. Wróżby i wolna wola, delikatna równowaga.
Jeśli siły wyższe wysyłają znaki, dlaczego nie mówią jaśniej? Po co polegać na niejasnych symbolach, takich jak koty czy sól? Odpowiedź leży w wolnej woli. Wymuszanie decyzji, powiedzmy, grzmiąc, cudzysłów, nie idź na ten pojedynek, pozbawiłoby nas wyboru, podważając samą istotę człowieczeństwa. Zamiast tego wróżby są delikatnymi szturchnięciami pozostawiającymi miejsce na interpretację i działania. Ta subtelność może frustrować sceptyków, którzy postrzegają wróżby jako zwykły przesąd. W końcu, jeśli kot stanie ci na drodze i nic złego się nie stanie, czy wróżba była fałszywa? Niekoniecznie. Być może skłoniło cię to do zwolnienia tempa, uniknięcia lekkomyślnego wyboru lub zauważenia czegoś, co w przeciwnym razie byś przegapił. Wpływ wróżby często polega na tym, jak kształtuje ona twój sposób myślenia, a nie na dosłownej katastrofie. Obalenie mitów. Omeny nie powodują wydarzeń. Powszechnym błędnym przekonaniem jest to, że wiara we znaki ściąga kłopoty, że skupienie się na czarnym kocie w jakiś sposób powoduje pecha. Pogląd ten błędnie interpretuje duchowe nauki, podobnie jak słowa Jezusa, cudzysłów, według wiary waszej niech się wam stanie, Mateusza 9:29. Niektórzy przekręcają to, co oznacza, że wiara we wróżby pociąga rezultaty, ale głębsze znaczenie wskazuje na transformacyjną moc wiary, a nie na przyciąganie przesądów. W teologii chrześcijańskiej człowiek jest, cudzysłów, stworzony na obraz Boży. Pierwsza Księga Mojżeszowa 1.27, czyli Genesis. Nie fizycznie, ale duchowo, niosąc ze sobą iskrę boskiego potencjału. Ta, cudzysłów, boska energia umożliwia niezwykłe wyczyny. Pomyśl o joginach panujących nad swoim ciałem lub mnichach osiągających głębokie skupienie. Jezus mówi o tym, gdy powiedział, cudzysłów, jeśli masz wiarę małą jak ziarnko gorczycy, możesz powiedzieć tej górze, przenieś się stąd tam, a ona się poruszy. Mateusza 17:20. Nie popierał przesądów, ale nakłaniał nas do wykorzystania naszej wewnętrznej siły. Wiara w omen nie jest przekleństwem, może po prostu zwiększyć twoją świadomość, pomagając ci dostrzec szansę lub zagrożenie. Odrzucenie wróżb jako cudzysłów głupich lęków ignoruje ich potencjał jako intuicyjnych podpowiedzi. Zwłaszcza że intuicja, często silniejsza u kobiet, może nas prowadzić, gdy sama logika nie wystarcza. Nauka o koincydencji.
Sceptycy twierdzą, że wróżby to tylko zbiegi okoliczności, przypadkowe zdarzenia, które nasz mózg nadaje znaczenie. Psychologowie nazywają to apofeniną, tendencyjną do dostrzegania powiązań tam, gdzie ich nie ma. Kot przecina twoją ścieżkę, potyka się później i nagle kot wydaje się proroczy, ale korelacja nie jest przyczynowością, a ludzki umysł przoduje w tworzeniu narracji z chaosu. I tak zresztą jest. I oczywiście to raczej jak podejść do omenów już dziś. Czy powinieneś więc wierzyć we wróżby? Odpowiedź zależy od twojego światopoglądu, ale zrównoważone podejście może wyglądać tak. 1. Pozostaj otwarty, nie opętaj. Zauważ potencjalne oznaki, rozlaną kawę, nagłe opóźnienie, ale nie pozwól, aby cię sparaliżowały. Paranoja zamienia wróżby w kajdany, podczas gdy ciekawość trzyma je jako narzędzia wglądu. 2. Szanuj kontekst kulturowy, zrozum symbole, które rezonują z tobą lub twoją społecznością. Kot może nic dla ciebie nie znaczyć, ale dla twojej babci wszystko. Szanuj te różnice bez osądzania. 3. Zaufaj swojej intuicji. Wróżby często działają poprzez przeczucia. Jeśli znak budzi niepokój, zastanów się dlaczego. Może to być twoja podświadomość, która sygnalizuje coś, czego logika nie wychwyciła. 4. Wdzięczność ponad strachem. Jeśli wyczujesz omen, nie przeklinaj posłańca. Przepraszam, czarne koty, potraktuj to jako dar, zaproszenie do refleksji, a nie wyrok zagłady. 5. Ćwicz wolną wolę. Wróżby sugerują, a nie dyktują. Jesteś kierowcą swojego życia i żaden kot, sól czy wieloryb czy coś innego nie mogą zastąpić twoich wyborów. Wróżby we współczesnym świecie. W naszej erze opartej na technologii wróżby mogą wydawać się reliktami mniej racjonalnej przeszłości. Jednak nawet dzisiaj szukamy znaków, spadków na giełdzie, zmian pogody lub przeczuć dotyczących oferty pracy. Medium się zmienia, ale instynkt trwa, niezależnie od tego, czy postrzegać wróżby jako boskie wskazówki, psychologiczne dziedzictwo czy artefakty kulturowe. Przypominają nam one, abyśmy pozostawali w kontakcie z tajemnicami życia. Ostatecznie wiara we wróżby nie polega na ślepej wierze czy odrzucaniu rozsądku. Chodzi o słuchanie świata, swojej intuicji i możliwości, że coś większego może mówić w języku stworzonym specjalnie dla ciebie. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.